Co, co to za ekipa tyle pucharów zdobyła?
P D G Sokół Kraków i S G A Gracja z Wieliczki.
To jeden z klubów, które siedemnastego i osiemnastego października wzięły udział w turnieju gimnastyki artystycznej o Puchar Prezydenta Miasta Bielska-Białej odbywającym się na hali rekordów w Cygańskim Lesie.
Są to nasze kolejne zawody, czwarte już. W tym roku zaszczyciło nas sto dwadzieścia osiem dziewczynek z całej Polski. Są to nasze największe zawody, które się u nas odbyły. Jesteśmy bardzo wdzięczni naszym sponsorom za nasze wsparcie, dzięki którym właśnie aż tyle dziewczynek mogliśmy zaprosić. E, mamy nadzieję, że kolejne zawody będą równie udane jak te, a może i nawet przewyższą.
Bardzo nam się podoba, jesteśmy e, bardzo mile zaskoczeni, naprawdę super organizacja i super zawody.
A oto zawodniczki jeszcze innego klubu, za nimi kilka lat ciężkich treningów.
Ja trenuję od trzech lat. A ja od czterech. Ja od dwóch. Ja od siedmiu.
Najmłodsze zawodniczki miały pięć lat, najstarsze miały piętnaście. To jest w zasadzie taka górna granica dziewczyn, które zdobywają najlepsze, najlepsze miejsca i osiągają najlepsze efekty.
Najtrudniejsze jest to, żeby opanować wszystkie układy perfekcyjnie. Eee, no, najtrudniejsza wstążka jest najtrudniejsza.
Najtrudniejszy wstążka.
Dlatego się ją ma na końcu. Najtrudniejsze to chyba było wyjść na matę i wystąpić. Yy, pokonać stres.
Jest to popularyzacja tego sportu, który nie jest u nas jakoś tak bardzo znany jak w innych krajach, ponieważ jest to jeden z niewielu sportów, który się uprawia od najmłodszych lat. Druga rzecz, bardzo głęboki aspekt pracy, bardzo głęboki aspekt karności. Przygotowania są bardzo wymagające, ponieważ wymagają nie tylko siły fizycznej, jednocześnie wymagają świetnej koordynacji, wymagają również bardzo dużej wytrzymałości oraz odpowiedniego zachowania, ponieważ dziewczyny występując, nawet kiedy nie idzie występ po ich myśli, zachowują do końca zimną krew i schodzą z maty z uśmiechem na twarzy. To jest bardzo trudne, jest to bardzo wymagające psychicznie.
Gim- po gimnastyce ona wyrabia taką grację u kobiety. Lepiej się chodzi na szpilkach, łatwiej jest wszystko potem.
Turniej został zorganizowany przez Stowarzyszenie Gimnastyki Artystycznej i Sportu Pasja.